Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witajcie kochani w piętnastym dniu rekolekcji, dniu, który nosi tytuł Kiedyś prosiłem o poświęcenie rodzaju ludzkiego mojemu boskiemu sercu, a dziś proszę o poświęcenie świata Przenajświętszemu sercu mojej niepokalanej Matki. To są słowa, które Pan Jezus skierował do błogosławionej Aleksandriny Marii da Costa, osoby, którą w tych rekolekcjach poznacie troszkę bli- bliżej.
Jak możemy już zauważyć, samo to zdanie mówi o tym, że Jezus pragnie, aby było kochane Jego serce i serce Jego matki. Jest to jedność. Święty Jan Paweł drugi powiedział kiedyś takie słowa, że myślałem, że to Jezus, że to Maryja prowadzi nas do Jezusa. Teraz wiem, tak powiedział święty Jan Paweł, że również Jezus prowadzi nas do Maryi. I właśnie tego Bóg tak bardzo pragnie, abyśmy przychodzili do serca też Jego Matki.
To jest wielki dar też i wielki znak tych czasów, że odkrywamy tajemnicę jedności serc Jezusa i Maryi. Odkrywamy właśnie przez Fatimę, odkrywamy przez różne też objawienia, przez głębsze zrozumienie Słowa Bożego. I dzisiaj w tym dniu właśnie do tego jesteśmy za-, zaproszeni, żeby to odkrywać, żeby dojść do tego, żeby kochać Maryję sercem Jezusa i żeby kochać Jezusa sercem Maryi, żeby wejść w tą wymianę mi- miłości, która była między Jezusem, Matką Najświętszą i żeby stać się jej uczestnikiem, żeby ta miłość krążyła w nas. I tego życzymy każdemu i każdej z Was.
Aby te oba serca były jeszcze piękniej przez nas kochane. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dzień piętnasty rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź.
Słowa Pana Jezusa skierowane do Aleksandriny Marii da Costa. Kiedyś prosiłem o poświęcenie rodzaju ludzkiego mojemu boskiemu sercu. Dziś proszę o poświęcenie świata niepokalanemu sercu mojej Najświętszej Matki. Rozważanie dnia. Dzięki życiu i misji błogosławionej Aleksandriny Marii da Costa, nazywanej fatimską mistyczką, Bóg pozwala nam zrozumieć, że nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi jest kontynuacją i dopełnieniem nabożeństwa do Najświętszego Serca Pana Jezusa. W tych dwóch sercach jest nasze ocalenie. Często mówimy, że Maryja prowadzi nas do Jezusa i jest to prawdą. Im bardziej jednak zbliżymy się do Jezusa, tym bardziej odkryjemy, że to działa również w drugą stronę. Pan Jezus prowadzi nas do Maryi. Nasz wielki święty papież Jan Paweł drugi odkrył tę prawdę, gdy był jeszcze klerykiem. Tak o tym napisał. W okresie, w którym krystalizowała się sprawa mojego powołania kapłańskiego, a także pod wpływem osoby Jana Tyranowskiego, mój sposób pojmowania nabożeństwa do Matki Bożej uległ pewnej przebudowie. O ile dawniej byłem przekonany, że Maryja prowadzi nas do Chrystusa, to w tym okresie zacząłem rozumieć, że również i Chrystus prowadzi nas do swojej Matki. Światło na tajemnicę dwóch najświętszych serc rzuca nam także przesłanie z Fatimy oraz podobieństwa łączące to objawienie z objawieniem Najświętszego Serca Pana Jezusa, świętej Małgorzacie Marii Alacoque, które miało miejsce we francuskim Paray-le-Monial. Wchodzimy w tajemnicę jedności serc Jezusa i Maryi. Jest między tymi dwoma sercami jakaś niepojęta dla nas wymiana miłości. Ta wymiana miłości jest naszym ratunkiem. Niech do dalszych rozważań prowadzą nas słowa modlitwy francuskiego kardynała i mistyka Pierre'a de Bérulle o serce Jezusa żyjącego w Maryi i poprzez nią.
O serce Maryi, żyjącej w Jezusie i przez Jezusa, o słodka więzi tych dwóch serc, niech będzie błogosławiony Bóg miłości i jedności, który wspólnie jednoczy. Niechaj złączy każde z naszych serc z sercami ich dwojga i niechaj sprawi, by te trzy serca połączone w jedno żyły na cześć świętej jedności trzech osób boskich.
Lektura duchowa z traktatu świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Mój umiłowany Jezu, tu zwracam się do Ciebie, by serdecznie użalić się przed Twym majestatem, że większość chrześcijan, nawet spośród bardzo uczonych, nie rozumie nierozerwalnej więzi, jaka istnieje między Tobą a Twą świętą Matką. Ty, Panie, zawsze jesteś z Maryją, a Maryja zawsze jest z Tobą i bez Ciebie być nie może. Inaczej przestałaby być tym, czym jest. Łaska tak ją przekształciła w Ciebie, że już nie ona żyje i nie ona jest, ale Ty, mój Jezu, żyjesz i królujesz w niej doskonalej niż we wszystkich aniołach i błogosławionych. Gdyby ludzie znali chwałę i miłość, jakie otrzymujesz w tej przedziwnej istocie, zaprawdę przyjmowaliby Ciebie i ją z zupełnie innymi uczuciami. Maryja jest tak ściśle z Tobą zjednoczona, że łatwiej byłoby oddzielić światło od słońca i żar od ognia, a nawet, powiem śmiało, prędzej można by odłączyć od Ciebie wszystkich aniołów i błogosławionych, aniżeli Twą błogosławioną Matkę, gdyż ona goręcej Cię kocha i doskonalej Cię sławi niż wszelkie inne stworzenia razem. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, numer sześćdziesiąt trzy. Światło. Fatima oraz Paray-le-Monial. Trzeci dzień Fatimy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w rozmowie z Johnem Haffertem, współzałożycielem Błękitnej Armii, siostra Łucja stwierdziła, że wypełnienie Bożego planu zawartego w przesłaniu z Fatimy jest rozłożone na siedem symbolicznych dni. Nazwała to Bożym Tygodniem Fatimy. Każdy dzień wiąże się z pewnym Bożym działaniem oraz wymaga pewnej ściśle określonej odpowiedzi i współpracy z naszej strony. Zdaniem siostry Łucji obecnie żyjemy w trzecim dniu Fatimy. Ten symboliczny trzeci dzień rozpoczął się dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, kiedy to Jan Paweł drugi poświęcił świat Niepokalanemu Sercu Maryi.
Siostra Łucja wyjaśniła, że to poświęcenie zostało przyjęte przez Boga. Stwierdziła też, że Bóg dotrzyma słowa i uczyni nowy, lepszy świat. Jednocześnie zapewniła, że ten dzień stał się początkiem triumfu niepokalanego serca Maryi. jedenastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku siostra Łucja zdradziła, na czym polega nasze zadanie związane z wypełnieniem misji, jaką Pan Bóg zawarł w trzecim dniu Fatimy. Wizjonerka powiedziała: trzeci dzień jest związany z wolą Pana Jezusa, by nabożeństwo do niepokalanego serca Jego Matki było związane z nabożeństwem do Jego Przenajświętszego Serca. Przyjrzyjmy się bliżej podobieństwom między objawieniem Najświętszego Serca Pana Jezusa i niepokalanego Serca Maryi. Fatima i Paray-le-Monial. Niezwykłe podobieństwa i tajemnica dwóch serc. Pierwsze objawienie udzielone Małgorzacie Marii miało miejsce dwudziestego siódmego grudnia tysiąc sześćset siedemdziesiątego trzeciego roku, w dniu wspomnienia świętego Jana Ewangelisty. Apostoł ten wydaje się być łącznikiem między sercami Jezusa i Maryi. W czasie ostatniej wieczerzy spoczywa na sercu Jezusa, a dzień później razem z Maryją kroczy drogą krzyżową. Podczas drogi krzyżowej siłą Jana jest miłość Maryi do Jezusa. Kiedy Jan słyszy testament z krzyża, przyjmuje go niejako siłą miłości Jezusa do Maryi. Między objawieniami serca Jezusa oraz serca Maryi zachodzą niezwykłe i liczne podobieństwa. Przyjrzyjmy się im. Serca otoczone cierniami. Zarówno serce Pana Jezusa objawione świętej Małgorzacie, jak i serce Maryi objawione w Fatimie są otoczone koroną cierniową. W obu przypadkach jest to symbol ran zadawanych tym sercom przez nasze grzechy. Takie objawienie Najświętszych Serc wskazuje wyraźnie na ich jedność w cierpieniu. Jest to dość niezwykłe, ponieważ zwykle serce Maryi ukazywane było otoczone liliami lub przebite przez miecz. Tutaj jednak zostaje objawione ono tak, jak tradycyjnie przedstawiano serce Pana Jezusa. Nowe nabożeństwo. W Paray-le-Monial Jezus mówi świętej Małgorzacie, że pragnie ustanowienia nowego nabożeństwa do swojego serca. W Fatimie Maryja mówi, że Bóg chce ustanowić na świecie nabożeństwo do jej niepokalanego serca. W Paray-le-Monial Pan Jezus wyjaśnia, że przez to nowe nabożeństwo chce być bardziej miłowany oraz pragnie ratować duszę od zguby. W Fatimie Maryja mówi, że celem nabożeństwa do jej niepokalanego serca jest ratowanie grzeszników oraz że Pan Jezus chce, aby była bardziej znana i miłowana.
Jedyny ratunek. W Paray-le-Monial Pan Jezus mówi świętej Małgorzacie, że nabożeństwo to jest ostatnim wysiłkiem mojej miłości i będzie dla ludzi jedynym ratunkiem w ostatnich czasach. Siostra Łucja z Fatimy podkreśla z kolei bardzo wyraźnie, że Bóg daje dwa ostatnie środki ratunku dla świata: Różaniec Święty i nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi. Jak słońce. Podczas jednego z objawień w Paray-le-Monial Pan Jezus ukazał się jaśniejący chwałą ze stygmatami pięciu ran błyszczącymi jak słońce. W Fatimie Maryja ukazuje się z kolei obleczona w słońce. Korona cierniowa wokół serc Jezusa i Maryi wskazywała na ich jedność w cierpieniu. Blask jaśniejący jak słońce wskazuje na jedność w chwale. Wynagrodzenie, towarzyszenie i dobra śmierć. W Paray-le-Monial Pan Jezus prosi o przyjmowanie Komunii Świętej wynagradzającej Jego sercu w każdy pierwszy piątek miesiąca. W Fatimie Maryja prosi o przyjmowanie komunii wynagradzającej jej sercu w każdą pierwszą sobotę miesiąca. W Paray-le-Monial Pan Jezus prosi, aby każdej nocy z czwartku na piątek między godziną dwudziestą trzecią a północą towarzyszyć mu w pokornej modlitwie, jaką zanosił do Ojca w Ogrodzie Oliwnym. W Fatimie Maryja prosi, aby w każdą pierwszą sobotę, rozważając wybraną tajemnicę różańca, towarzyszyć jej przez piętnaście minut. W Paray-le-Monial Pan Jezus prosi o praktykę dziewięciu pierwszych piątków miesiąca, dając obietnicę łaski w ostatniej chwili życia, w której serce Jezusa stanie się bezpieczną ucieczką. W Fatimie Maryja prosi o praktykę pięciu pierwszych sobót, dając obietnicę, że w chwili śmierci przyjdzie z potrzebnymi do zbawienia łaskami. Do Małgorzaty Marii Pan Jezus mówi: Ty przynajmniej staraj mi się zadość uczynić, o ile to będzie w Twej mocy, za ich niewdzięczność. Z kolei Maryja zwraca się z taką samą prośbą do siostry Łucji. Spójrz, moja córko, oto moje serce otoczone cierniami, które niewdzięczni ludzie wbijają mi nieustannie. Czynią tak przez bluźnierstwa i niewdzięczność. Chociaż Ty postaraj się mnie pocieszyć. Adoracja i różaniec. W Paray-le-Monial Pan Jezus ukazuje się świętej Małgorzacie w chwili, kiedy modli się ona przed tabernakulum. W Fatimie Maryja ukazuje się dzieciom w trakcie modlitwy na różańcu. W ten sposób zostaje nam ukazane, że adoracja łączy nas w sposób szczególny z sercem Jezusa, a modlitwa na różańcu łączy nas z sercem Maryi.
Prośba o akt poświęcenia. W Paray-le-Monial Pan Jezus prosi o poświęcenie Jego Najświętszemu Sercu króla wraz z rodziną oraz całą Francją. Jednocześnie daje obietnicę, że jeśli Francja będzie głosić kult Serca Jezusowego między innymi narodami, Bóg będzie błogosławił Francji we wszystkich poczynaniach. W Fatimie Maryja prosi o poświęcenie Rosji jej niepokalanemu sercu, ostrzegając, że jeśli jej prośba nie zostanie wysłuchana, Rosja rozszerzy swoje błędy na całym świecie, wywołując wojny i prześladowania Kościoła. Niewierność i jej konsekwencje. Niestety Ludwik czternasty nie spełnił pragnień Serca Jezusowego. Francja, która miała być światłem dla całego świata, po odrzuceniu daru Bożego zaczęła upadać i ostatecznie stała się kolebką błędnych prądów zwalczających religię katolicką, które przygotowały teoretyczne podwaliny do Wielkiej Rewolucji Francuskiej. Nie została też spełniona prośba Maryi o poświęcenie Rosji jej niepokalanemu sercu. Konsekwencje tych niewierności znamy dobrze z kart historii. Siostra Łucja obawiała się, że współcześnie powtarza się historia króla Francji. Bóg wskazuje nam ratunek w poświęceniu się niepokalanemu sercu Maryi, lecz my nadal nie podjęliśmy jeszcze w pełni tego wezwania. Nadszedł czas, aby to wreszcie uczynić. Akt poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi sprowadzi na nas, na nasze rodziny, ojczyznę i świat morze błogosławieństwa Bożego. Testament małej Hiacynty. Krótko przed swoją śmiercią mała Hiacynta z Fatimy wypowiedziała słowa, które wydają się wyrażać istotę podobieństw między Paray-le-Monial i Fatimą. Młoda wizjonerka stwierdziła: Opowiedz wszystkim, że Bóg daje łaski przez niepokalane serce Maryi. Powiedz, by prosili ją o łaski i że serce Jezusa chce być czczone razem z niepokalanym sercem Maryi. Jezu, Maryjo, kocham was. Ratujcie duszę. Przez pośrednictwo siostry Marii Konsolaty Betrone Pan Jezus przekazał nam do odmawiania piękny i prosty akt strzelisty, który łączy w sobie miłość do dwóch najświętszych serc. Jezu, Maryjo, kocham was. Ratujcie duszę. Niech ten akt strzelisty rozpala nasze serca miłością do serc Jezusa i Maryi, które nieustannie pragną ratować duszę.
Wezwanie dnia. Odmów dziś sercem tą piękną modlitwę poświęcenia dwóm najświętszym sercom.
Wezwani proroctwami Twojego słowa, o Panie, wiemy, ufamy i wierzymy, że tryumf Twego Najświętszego Serca i Niepokalanego Serca Maryi jest już bardzo bliski. Przychodzimy więc z pokorą poświęcić nas samych, nasze rodziny i nasz kraj Waszym dwom najświętszym sercom. Wierzymy, że kiedy poświęcimy Wam nasz kraj, naród nie wyciągnie miecza przeciw narodowi i nie będzie już zaprawiania do wojny. Wierzymy, że kiedy poświęcimy nasz kraj Waszym dwom kochającym sercom, cała duma i zarozumiałość ludzka, wszelka bezbożność i zatwardziałość serca zostaną starte, a miłość i dobro zastąpi każde zło. Wierzymy, że wasze dwa najświętsze serca nie oprą się naszym wzdychaniom i naszym potrzebom i w swym płomieniu miłości usłyszą nas i przyjdą uzdrowić nasze głębokie rany i przynieść nam pokój. O Najświętsze Serce Jezusa i Niepokalane Serce Maryi, tchnijcie w nas iskrę z waszych dwóch serc, aby rozpalić nasze serca. Uczyńcie z naszego kraju doskonałe mieszkanie waszej świętości. Pozostańcie w nas, a my w was, abyśmy dzięki miłości waszych dwóch serc znaleźli pokój, jedność i nawrócenie. Amen. Światło Słowa z Księgi Pieśni nad Pieśniami. Kim jest ta, co się wyłania z pustyni, wsparta na oblubieńcu swoim? Mały wieczernik modlitwy. Przez modlitwę stajemy się uczestnikami wymiany miłości między Jezusem i Maryją. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy.
Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz też rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na koniec tej piętnastej medytacji przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zakończyliśmy piętnasty dzień medytacji. Tak najkrócej może zacznę powie- mówiąc dwa serca.
Kochani, odkrywamy tą tajemnicę dwóch serc, jedności serc Jezusa i Matki Najświętszej. W poprzednim dniu było o tym, że Bóg chce ustanowić na świecie nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi, a dzisiaj słyszymy, że wolą Pana Jezusa jest, to z ust y, siostry Łucji, żeby nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi było połączone z kultem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Cały czas odkrywamy, jak to zrobić i, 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 i z czym się to wiąże. Ja się z wami podzielę tylko takim moim jakimś odkryciem, że w ostatnich czasach, latach Pan Bóg wzbudza w Kościele nowe zgromadzenia zakonne, które są właśnie poświęcone i mają w swojej nazwie dwa serca, serce Jezusa i Matki na, Najświętszej. Jedno z nich to Wspólnota Sług Serca Maryi od Serca Jezusowego. Niesamowite zgromadzenie zakonne założone przez małżeństwo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Zgromadzenie, które ma bardzo dużo powołań do różnych stanów życia. Zgromadzenie, które wszystkich swoich członków, kobiety, mężczyzn, prowadzi do tego, do, do tej konsekracji niepokalnego, Niepokalanemu Sercu Maryi według świętego Ludwika Grignion de Montfort.
I siostry właśnie niedawno otworzyły misję w Polsce, więc niesamowicie ciekawe w ogóle znaki opatrzności. A główny dom swój na cały świat mają gdzie? Fatima. Także taki znak. I jeszcze też jest zgromadzenie Katolicka Wspólnota Dwóch Serc Miłości. Również zgromadzenie właśnie oparte o właśnie na, o tę, na tej prawdzie jedności dwóch serc. W dalszej części rekolekcji będzie też taka modlitwa, którą Pan Jezus dał do odmawiania, właśnie modlitwa do dwóch serc miłości. Także dzielę się tym, ponieważ widzę, doświadczam, że Pan Bóg pragnie w szczególny sposób w naszych czasach odkryć przed nami jedność, jaka jest między Panem Jezusem i Maryją. I to jest jedno z takich bardzo ważnych, kluczowych doświadczeń, w które my mamy wejść, w które jesteśmy zaproszeni też właśnie w tych rekolekcjach.
A ja chciałbym jeszcze jako misjonarz Świętej Rodziny opowiedzieć Wam o trzech sercach. No oczywiście Jezusa i Maryi i Józefa. W wielu domach naszych są obrazy, prawda, Świętej Rodziny i wielu z Was tam po drugiej stronie z pewnością ma rodzinę, założył rodzinę albo wychowujesz się w rodzinie. I taki obraz był, przynajmniej myślę, że do czasów naszych dziadków albo babć, był bardzo dobrze znany. Dzisiaj może troszeczkę mniej, a to jest właśnie jedność serc Jezusa i Maryi, o czym tutaj mówiliśmy, ale i Józefa, bo to przecież Józef został wybrany jako opiekun świętej rodziny. Może właśnie w taki sposób chciałbym Was zaprosić, zachęcić do tego, aby ta jedność serc Jezusa, Maryi i Józefa zagościła, zadomowiła w Waszych domach przez obraz, wizerunek, ikonę świętej rodziny, żeby w taki sposób oddawać się Matce Najświętszej. My jako misjonarze Świętej Rodziny mamy taką modlitwę, do, takie zawołanie do Świętej Rodziny. To jest Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Takie oddanie się im, tej, tej pięknej, świętej, najświętszej rodzinie, oświecajcie nas. Jak bardzo tego potrzebujemy, byśmy nie czuli się tacy pyszni, że to my sami coś potrafimy z siebie. Oświecajcie nas w naszej rodzinie, w relacjach, w małżeństwie. Dopomagajcie nam.
No, nikt z nas nie chce iść sam przez drogę tego powołania do świętości, dlatego potrzebujemy wsparcia w mężu, w żonie. I dlatego prosimy też, wy nam dopomagajcie, bo my sami sobie nie poradzimy. Sami to, co jedynie to możemy doprowadzić do, do, do kłótni, do niezgody, do rozwodu, więc dopomagajcie nam. No i w końcu ratujcie nas. Ratujcie nas przed y, demonami, przed szatanem, przed złymi decyzjami w naszej rodzinie, y, bo chcemy tak jak oni stworzyć taką harmonię, właśnie jedność serc. No tutaj jeszcze tą, tą dopełnia tą jedność święty Józef jako przeczysty oblubieniec Matki Bożej Maryi, opiekun Jezusa Chrystusa. Myślę, że warto może i podjąć taką właśnie gdzieś decyzję, aby intronizować czy do swojej rodziny zaprosić świętą rodzinę. Jeśli nie macie takiego obrazu, ikony, to zachęcam Was do tego, żeby gdzieś sobie nabyć ikonę świętej rodziny, bo tu jest najpełniej ukazana jedność serc.
Czyli, kochani, podsumowując, to przymierze, ta jedność między sercem Pana Jezusa i Matki Bożej nie są same dla siebie, ale otwierają się i jest tam szczególne miejsce dla serca Twojego, które na wzór świętego Józefa może razem z tymi dwoma sercami stworzyć przymierze trzech serc.
Tak. Tak.
I właśnie te rekolekcje są takim wprowadzeniem na tą drogę tego przymierza trzech serc. Serca Jezusa, serca Maryi i two, Twojego, które jest tym trzecim, które brakuje do pełni na wzór tej jedności, jaka jest między trzema osobami boskimi.
A gdyby ktoś zapragnął takiej ikony, a nie mógł jej gdzieś dostać, to myślę, że każdy misjonarz świętej rodziny śmiało i z wielką radością taką ikonę przekaże waszej rodzinie, gdyby ktoś chciał. Więc życzymy wam tej jedności. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam i ratujcie nas.
Amen.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.